Jej pierwszy kierownik duchowy zażądał od niej złożenia czterech ślubów. Ja je przeczytam. Po pierwsze, że będzie mu posłuszna, że nigdy nie zmieni kierownika, po drugie. Po trzecie, że wiernie zachowa w tajemnicy to, co będzie jej mówił. A po czwarte, że o swoim życiu wewnętrznym będzie rozmawiać tylko z nim.
Masakra. Uzależnienie totalne.
I ja, no i jakie zabezpieczenie swoich wpływów? Po prostu zero szans na jakąkolwiek pomoc. Ja nie wiem, jak ona się z tego wywikłała, nie znam tej historii. Natomiast jak łatwo to wykorzystać? Proszę bardzo, święta Joanna de Chantal. Takie miała układy z kierownikiem. I teraz można powiedzieć, że to jest przykład do naśladowania, bo przecież święta, nie?
Przychodzi jakaś osoba duchowna i tak, no wali na ty, Daniel to, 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 to. No to ja wtedy mówię, no dobrze, Piotrze, czy Tomku i tak dalej. I wtedy wtedy ksiądz Tomasz, jak, tak jest jakieś oburzenie, nie? Więc z założenia, z defaultu wiele osób ma takie poczucie, że my tutaj jesteśmy sumieniem narodu, do nas się mówi przez per ksiądz, a do was się wali po imieniu, nie?